Witam serdecznie. Kolejny odcinek Diablo hardkorowego. <clears throat> Dzisiaj chciałem sprawdzić pewną teorię. Sprawdzić dla siebie oczywiście, bo pewnie <laughs> jest to wiadome wszem i wobec. Ale zamiast szukać odpowiedzi na pytanie, <clears throat> co ze sobą współdzielą <clears throat> i co się stanie z moim złotem po zginięciu, Um, nekromantyka, bo nie lubię męskich postaci. Jak ma coś mi biegać po ekranie, to jednak wolę dziewczynę. Haha, taka ładna zbroja. No ale dobra. Testowa. Bo niestety ona zginie. Pod koniec tego odcinka zobaczymy sobie, co <clears throat> co ginie, a co zostaje. Eee, ustawienia gry, no na pewno nienormalne, bo to hmm, potrwa. Dobra. Okej. Tu można coś już zmienić. Eee, nie. Niestety to nie jest współdzielone. Mm, okej. Okej. No to zaczynamy. Zobaczymy, co mamy wspólne, a co mamy osobno. Poza tym chciałem zobaczyć, jak wygląda śmierć postaci hardkorowej. Także nie będę specjalnie się tu starał w rozwijanie. Chyba że... Hmm, chyba że innym razem.
Wyczuwam bliskość upadłej gwiazdy i martwych, którzy ożywają.
Czy tak od razu? Zaraz, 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 zaraz. Zobaczmy, co mamy. No, mamy złoto. Okej. Okay. Nie wiem, czy uda mi się na tym etapie zginąć. Okej.
Przybyłam na pomoc.
Chyba będę potrzebował.
Gdzie upadła gwiazda?
Kapitanie Rumford, idzie tu więcej zmarłych.
Będę do tego potrzebował.
Nie możemy otworzyć bramy, dopóki ich nie przepędzimy. Jest ich więcej!
Będę do tego potrzebował jakiejś piwniczki albo czegoś w tym rodzaju.
Nigdy nie widziałem nikogo, kto walczy tak jak ty.
Chciałbym
Straże! Otworzyć bramę! Le znajdziesz w gospodzie pod zarżniętym zielakiem.
zobaczyć jeszcze jedną rzecz. Czy rzeczy schowane do kuferka również są współdzielone?
Za karą popadną mnie
W związku z tym schowam sobie do kuferka. Eee, no nie mogę broni, bo nie mam innej. Hm. Um,
Obiecałem Marko, że go ochronię, a teraz on nie żyje.
a materiały? Nie, materiały również są współdzielone, więc mogę sobie machnąć coś. Um, najlepsze dostępne. Nie, najlepsze dostępne. O, <laughs> aż tak, ojej. Sorki. No dobra, to poczekamy, aż będzie dostępne. Um, cześć.
Ty jesteś Lea?
Cześć, Lejka.
Tak, przybyłam.
Uwaga, ranni się przemieniają.
O.
To mi wykańcza interes.
Um. O. <laughs> Um, zwierzaki? Niech ktoś to zbiera. O, od razu słychać, że...
Umarli nas zaleją, jeśli czegoś nie zrobimy.
Dobra, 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 dobra. Idziemy. Idziemy. Myślę, że zginę sobie już natychmiast, czyli zaraz wejdę do jakiejś piwnicy i tam zginę. No i co? No, no można powiedzieć, że to złoto, które tu mam, jest moje. Aha, nie, nie zginę, tylko muszę najpierw coś włożyć.
Przyniosę spokój ożywionym zmarłym.
Coś włożyć do kuferka.
Podziwiam twoją odwagę, ale kapitan Daltyn i jego ludzie zostali zgładzeni przez te monstra. Tylko ja ocalałem.
Mam w tej kwestii doświadczenie.
O! Ranny jestem. Hmm.
Wierzę ci. Uderz. Atakują barykady!
Okej, okej.
Tam jest jedna z plugawych matek. W ruinach przy drodze jest ich więcej.
Dobra. Niech będą płócienne spodnie. Schowam je do kuferka zamiast ubrać. I... I... No zobaczymy. Właściwie to nie wiem, czy to się nadaje. Hmm. Bo to przedmiot, którego inna, powiedzmy, szamanka nie może używać. Hmm, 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 hmm. No, gdzie byłaś? <laughs> Coś za łatwo. O, toporek. Toporek ranienia, dobry.
Pobłogosławił mnie Ratma.
Mhm. No cóż, dobra, to idę zginąć. Poczęstuję się złotem. Au. Au. O, a ja nie, sorry, niechcący, no. No, no, no. O.
Potrzebuję leczenia.
Nie, nie dostaniesz leczenia. Dobra. I no zobaczmy. No, tu już nie mam dostępu ani do tego, ani do niczego. Nie żyję. Okej. O! Aha, dziesiąty poziom. Uuu, rozumiem, rozumiem. No to cóż mogę z nią zrobić? Usunąć tylko niestety. Eee, okej. No to wracamy do Hardmanki i zobaczymy, co, co mamy w kuferku. To tak tylko gwoli sprawdzenia. Jak wspomniałem, dla mnie wyłącznie, bo to na pewno jest doskonale wiadome, wystarczy przeczytać. Aha. No proszę, spodenki i owszem. I nawet się zmieniły w spodenki dla mnie dostępne. <laughs> No całkiem ładnie. Okej. No to już wiemy. Już wiemy jak to... Aha, jeszcze jedną rzecz chciałem sprawdzić. Zaraz stworzę sobie powoli, ponownie eee, nekromankę.
Jestem na twe usługi, jeśli tylko chcesz.
I myślę, że to idę z nią znacznie dalej, bo potem chciałbym jeszcze sprawdzić, czy również współdzielony jest poziom mistrzowski. Może być, że nie. Aczkolwiek... Hmm. No, nie jest współdzielony postęp w, w fabule, którą trzeba skończyć najwyraźniej. A, no dobra, dobra. Tworzymy sobie nekromantkę. I idziemy naprzód. Ale to w zasadzie, nie wiem. Mm, stwórz. Nekromantka.
O, z tym zawsze mam kłopot, no. Dobra. Głupie, prawda? A mi się podoba. Eee, nienormalny. Czemu on się upiera? A nie, nie, nie! Ajejej! <laughs> Błąd. Błąd. Mm. <laughs> Nie jest hardkorowa. A, nie szkodzi. Stwórz. Hardkorowa. Nekromantka. Nekromantka Balbina. Nawet tak. Gą, gąs, gąska Balbinka. Nie wiem, część z was może pamięta bajkę o gąsce Balbince. Eee, ustawienia. Mm-hmm, mm-hmm. Nie da się zmienić. Nie da się zmienić, niestety. Trzeba tylko od początku. Ale okej, okej. Idziemy wziąć swoje spodenki, <laughs> które sobie schowałem do szafeczki w celu zginięcia. Ej. Dobra.
Wyczuwam bliskość upadłej gwiazdy i martwych, których ożywiła.
Um. No teraz nie mam w planie ginięcia, póki co. Właściwie to w ogóle.
Przybyłam na pomoc.
Spadła na...
Kapitanie Rumfor, idzie tu więcej zmarłych.
Nie możemy otworzyć bramy, dopóki ich nie przepędzi.
Jest ich więcej!
Gdzie? Ależ tu zwłok do użycia.
W życiu nie widziałem nikogo, kto walczy tak jak ty. Straże! Otworzyć bramę! Le znajdziesz w gospodzie pod zarżniętym cielakiem.
Um, no dobra.
Palić zwłoki, zanim znowu ożyją.
Um.
Zakarum popadło w niełaskę.
I co? Mam spodenki? Mam spodenki. Proszę bardzo. Czy ja teraz trzeszczę chodząc? Hmm. Hmm.
Ty jesteś Lea?
Tak, przybyłam. Uwaga! Ranni się przemieniają!
A czemu za każdym razem muszę... Um, muszę, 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 muszę uruchamiać
Umarli nas zaleją dzięki.
Tak.
zwierzaka. Hm. W sumie to takie troszkę porównanie będzie.
Nastu zbrojnych wyruszyło.
Kto hmm, jest łatwiejszy, tak faktycznie. Eee, no,
Przyniosę spokój ożywionym zmarłym.
chyba kwestia gustu, bo podejrzewam, że ktoś mógłby powiedzieć, że jeszcze łatwiejsi są inni.
Podziwiam twoją odwagę, ale kapitan Daltyn i jego ludzie zostali zgładzeni.
Mam...
Dobra, dobra, dobra. Że inne postacie są jeszcze łatwiejsze.
Tam jest jedna z plugawych matek. W ruinach przy drodze jest ich więcej.
O, kolejne spodnie. Pewnie identyczne. O nie, lepsze. Uuu. Hmm, dziwne. No cóż, randomowość się włączyła. Ale toporek taki sam. A, wtedy mi przepadł toporek. Mhm. Fruwają sobie. O, cześć kolego. Skąd się tu wziąłeś? Um, hmm, hmm, hmm. Hej! Czemu tak robisz, że rzucasz we mnie? No, dziwnymi rzeczami. Nie wiem, czym oni rzucają. Hej! I kolejna płócienna tunika. Eee. Hmm, lepsza? Nie, gorsza. Hej, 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 hej. Hej. Masz.
Długo czekałam na tę wiedzę.
No nie bardzo, jakieś pięć minut.
O! Zginże! Tyle zwłok się marnuje. Aj, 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 aj. Ustawcie się w rzędzie. Żebym włóczni nie musiał marnować. No. Hej, ale gdzieś tu jakaś piwniczka powinna być. Dobra, mam toporek, a nie... A nie używam, a to sto procent więcej obrażeń. Nie w kij dmuchał. O, tu jest piwniczka. Lubicie kolce? Zakładam, że tak. No to macie kolce. Wilgotna piwniczka.
Pochłania cię słabość.
Oj, bo to mnie zaraz pochłonie słabość. Kończy mi się mana. Aj, au, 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 au. No i co? I to wszystko za garść złota? A ty tu skąd? Hmm. No. <coughs> Blurp. Blurp. O!
Ten stwór umrze.
Au! No, żebym ja nie umarł. A eliksir zażyty. Au! A, tu jesteś, miśku. Nie uciekaj. Au! Ach, jak zawsze. Sługi gorsze niż... Oj, mm, tak, no, mm, ale dlaczego? O, bo to broń dla... Mm, nie dla mnie. Ajej, no szkoda. Tylko doświadczenie mi się trafiło. Hmm. O, o, a tędy? Nie, nie można. Hmm. Zaczynają latać muchy, no i... O, znowu? A nie, to tylko...
Zadanie wykonane.
To tylko matka.
Hmm, wybuch zwłok. <laughs> O, o, o. Nie, nie, nie.
Stary Tristram. To tutaj odrodził się diablo.
Eee, o, ale to jakieś takie słabe. Co dostałem? Um, nic ciekawego. Wybuchnij. No witam. Eee, beznadziejny pasek i
Dziękuję za pomoc. Możesz przemówić?
Cóż, teraz rozumiem znacznie więcej.
no, także to, że w butach chodzi się znacznie wygodniej. Szkieletowy mag. Proszę. Chociaż... Mm, mm, a nie, bo zamiast wybuchu zwłok... Nie, dobra, niech będzie.
Pomogę ci znaleźć twojego...
Najpierw
Dałem Marko, że go ochronię, a teraz on nie żyje.
No, tak bywa.
otworzę ci bramę.
<laughs> O kurde.
Adria była moją matką, ale niewiele o niej wiem. Umarła, gdy byłam jeszcze dzieckiem.
Na oko taka kłódka ważyła chyba z,
Wychował mnie wujek.
Znałaś twojego ojca?
z pięćdziesiąt kilo.
Podobno był wielkim wojownikiem, który zaginął, kiedy Tristram opanowały demony.
Normalnie metr dziewięćdziesiąt.
Patrz, kilka Chodź ze mną.
Pełno tu czarnej magii.
Ludzie mówili, że była wiedźmą, ale nigdy w to nie wierzyłam.
<laughs> No, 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 no. Ej, ale magowie fruwają w powietrzu. Jak mogłeś ich zamrozić? Hmm.
Oto klucz.
Dziennik mojej matki. Niepokoi mnie to, co zobaczyłam.
Eee, o, minus sto procent?
Chcę dowiedzieć się więcej, ale to musi zaczekać. Najpierw trzeba uratować wujka Dekarda.
Zostaw to mnie. A sama lepiej tu poczekaj i dowiedz się, ile zdołasz.
Mm.
Dziękuję.
Aidan przyszedł do mnie zeszłej nocy. Podejrzewałam, co kryje się w jego zatroskanym sercu.
Czemu nie wybuchnąłem?
Pocieszyłam go najlepiej jak umiałam. Bez względu na to, gdzie się uda, piekło będzie kroczyć za nim.
Zwłok.
Cienie znów zawisły nad Tristram. Lecz tak jak Aidan, podamy się, zanim nas ogarnie.
Hej, hej, hej! Um, no tak, w przypadku... W przypadku nekromanki ona potem ma mm, możliwości, które żerują na jej życiu. Ale jakoś tak w przypadku postaci hardkorowej dość słabo to do mnie przemawia.
Ta dusza nie zaznała jeszcze spokoju.
Chyba nie będą to moje ulubione umiejętności. Mm, hmm, hmm, hmm. No, hello. W zasadzie o tym nie pomyślałem. Ui. <laughs> A, jeszcze chciałem zobaczyć jedną rzecz.
Gwiazda upadła gdzieś blisko.
Tak, ale nie umiem jeszcze wrócić do miasta. Słabo.
Moja moc wzrosła.
Dobra.
Rozkładaj się i gnij!
No, właśnie. Aj. Właściwie to nie, bo wybuchaj. O, cześć!
To będzie wyzwanie.
No tak, sądzę, że tak. Ups, za urok.
No, dobra, tarcza. Tarcza. Mm. Jeszcze na razie uznajmy, że nie wyglądam głupio. Choć wyglądam głupio.
Błagam, zabij mnie! Nie chcę się zmienić.
Um, szabelka. Szabelka.
Teraz rozumiem znacznie więcej.
Um, no dobra. <clears throat> Coś chciałem sprawdzić. Jeszcze. Przed... Mm, tak, jeszcze, jeszcze, jeszcze nie.
Nie bój się końca.
Jeszcze nie usłyszałem wszystkich tych...
Muszę mieć więcej esencji.
O właśnie, to będę słyszał często, gęsto i potrzebuję do tego zwłok i inne takie hasła. Aj, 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 będzie niedobrze. O! O nic. Myślę, że na razie sobie zakończę. Eee... A cóż, zapraszam do oglądania następnych odcinków, gdzie kolejne oczywiste dla innych, a dla mnie świeżutkie odkrycia. Do zobaczenia!